Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie. Tuż przed samym Bożym Narodzeniem Kościół rozważa znamienną scenę spotkania dwóch kobiet, dwóch tych, które mają w sobie wiarę i rozmowy między nimi, Maryi i Elżbiety, nawiedzenie. I warto zadać sobie tutaj na początku pytanie, kto tu kogo nawiedza? Bo zwyczajowo pewnie myślimy o tym, że to Maryja nawiedza Elżbietę. A jednak sensem tej sceny jest nawiedzenie przez Jezusa samego Jana. To spotkanie tych, którzy są w łonach swoich matek. Jest tutaj sensem tej sceny w takim najgłębszym wymiarze, gdy mówimy o nawiedzeniu. I widzimy zatem Maryję, która pełni posługę wobec swojego syna już od samego początku, niosąc go w swoim łonie do Jana, który jest w łonie Elżbiety. To jest obraz Kościoła, który jest kościołem misyjnym. To jest obraz każdego z nas, który mając w sobie Chrystusa, tego Chrystusa będzie niósł innym po to, aby wydarzyło się właśnie to spotkanie. I sensem tego spotkania jest to, co zostało zaprorokowane Zachariaszowi o Janie, o jego synu. Mianowicie to, że od łona matki zostanie napełniony Duchem Świętym. I to widzimy właśnie w tej scenie, właśnie to się dzieje. To proroctwo, które otrzymał Zachariasz, ono się wypełnia.
W łonie swojej matki Jan, prorok, zostaje napełniony Duchem Świętym. I tak samo Kościół będzie niósł Chrystusa po to, aby Duchem Świętym, aby otwierały się oczy, aby ludzie przejrzeli i poznali Jezusa, który jest obecny w Kościele. I pierwsza rzecz, o którą tutaj chyba warto się modlić dla samych siebie, to jest właśnie, by mieć w sobie taką wiarę Maryi. To znaczy, by mieć wiarę tych, którzy dają siebie samych, aby wypełnić tą posługę właśnie niesienia Jezusa. Tacy, jacy jesteśmy, z całą naszą słabością, z całym naszym połamaniem, pokitraszeniem i tak dalej. Jezusowi to zupełnie nie przeszkadza. Jezus przyjmuje nas i to jest jakiś głęboki wyraz tajemnicy wcielenia, że Jezus przychodzi do nas właśnie takich, jakich my jesteśmy, niekoniecznie pełnych łaski. Właśnie przychodzi do nas po to, aby nas przez łaskę przemienić i mimo wszystko uzdolnić nas do wypełnienia swojej misji. Do wypełnienia tej misji, że pragnie pójść aż na krańce. Widzimy dzisiaj w Ewangelii Kościół, który jest Kościołem w drodze. Maryja, która jest w drodze. To jest Kościół, który jest w drodze. I my tak samo jesteśmy w drodze. Więc warto dzisiaj modlić się o to, aby mieć taką wiarę Maryi, aby siebie samych oddać na posługę Jezusowi. To jest pierwsze, co odczytuję dla samego siebie w tej scenie spotkania tych dwóch kobiet, kobiet wiary. I drugie to jest wiara Elżbiety. Przedziwne są te słowa, które ona mówi, mianowicie mówi: błogosławiona jesteś między niewiastami. I to jest cytat ze Starego Testamentu z dwóch fragmentów, gdzie ona powołuje się na dwa wydarzenia znamienne. Jael, która przebija kołkiem głowę Sisery, kobieta, która zwycięża męża, wojownika, i Judytę, która zabija Holofernesa, odcinając mu głowę. To one są błogosławione między niewiastami. Tak zostają określone. I tutaj widzimy nową Jael i nową Judytę. To znaczy Elżbieta w Maryi dostrzega nową Jael i nową Judytę. To znaczy, mówi, rozpoczyna się ostateczne zwycięstwo nad złem. W tobie, w tej kobiecie, w Maryi rozpoczyna się ostateczne zwycięstwo nad złem. Bóg będzie toczył walkę.
I tą walkę zwycięży. To jest pierwsze proroctwo. I drugie, które tutaj także odczytujemy, a skądże mi to, że matka Pana mojego przychodzi do mnie? Maryja zostaje tutaj nazwana, to jest fragment, cytat z drugiej księgi Samuela. Zostaje określona jako nowa arka. To znaczy, ta wiara Elżbiety to jest wiara, która przenika poprzez jakąś słabość ciała, poprzez zasłonę ciała i jest w stanie dostrzec właśnie obecnego Jezusa właśnie w tej arce, którą jest sama Maryja. I to, o co chciałbym dzisiaj się także, druga rzecz, o którą chciałbym się modlić dla nas, to jest to, abyśmy mieli także wiarę taką, jaką ma Elżbieta. To znaczy, żebyśmy w Maryi, która jest figurą Kościoła, to znaczy w samym Kościele, żebyśmy my sami umieli dostrzec dwie rzeczywistości. Pierwsze to jest ta rzeczywistość obecnego Chrystusa, że Kościół jest arką, że tu pomimo naszych grzechów, pomimo różnych nieprawości, pomimo takiego zaciemnienia, prawdziwie obecny jest Chrystus. To jest pierwsza rzecz, o którą chciałbym się modlić dla nas. I druga, właśnie ta związana z wiarą Elżbiety, to jest wiara w ostateczne zwycięstwo nad złem. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Że Kościół, nowa Ewa, rozpoczyna tą walkę i ta walka już jest wygrana dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki Jego wygranej. I że my toczymy tą walkę i mamy zapewnienie, mamy rękojmię do tego, że ta walka w nas samych także zostanie wygrana. Prośmy Boga o to, abyśmy mieli taką wiarę, jaką ma Maryja, byśmy byli kościołem misyjnym, byśmy byli kościołem posłanym i innym przynosili Jezusa, oraz taką, jaką ma Elżbieta, żebyśmy byli w stanie dostrzec obecnego Chrystusa w Kościele, pośrodku nas, Boga żywego, i mieli wiarę w ostateczne zwycięstwo nad złem. Niech nam się tak stanie w przededniu Bożego Narodzenia. Niech ta łaska do nas przyjdzie, łaska wiary. Amen.